Cześć, witam na kanale infouprawa. Dom z Wielkim Polem, już prawie rok od momentu, w którym zakupiliśmy właśnie nasz domek z Wielkim Polem. jedenaście miesięcy minęło. Coś niesamowitego, jak ten czas leci. Chciałem Wam to wszystko pokazać troszkę, jak wygląda to w domu teraz, jak wygląda na zewnątrz. Taki krótki filmik, chciałem Wam po prostu za to wszystko podziękować. Żebyście zobaczyli, ile tu pracy zostało wykonane przez te jedenaście miesięcy. Chwilkę poopowiadam. Zapraszam do oglądania. Tutaj swoją drogą też zbieramy deszczówkę. Jeszcze te większe pojemniki nie są zamontowane, natomiast są zamontowane mauzery. No a tutaj jeszcze przed domem Iwonka zaczyna sobie robić rabatę. Rabatę kwiatową. I tego jeszcze będzie bardzo, ale to bardzo dużo. Więc fajnie, bo tutaj jest jedna strona rabaty i tutaj mamy drogę. No i tu po tej drugiej stronie właśnie będzie też taka rabata na paletach. Powiem tak, chciałbym Wam bardzo za to wszystko podziękować. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w domu. To znaczy, tam się nic nie zmieniło od jakiegoś czasu, ale no dla tych, którzy na przykład nie widzieli tego ym, domu, czy tutaj tego pola przez prawie rok, no to różnica jest ogromna. Chciałbym Wam bardzo podziękować. Podziękować za wszystko, za to, że dzięki Wam mamy ten dom. Bo to jest dzięki Wam, dzięki temu, że kupowaliście te właśnie moje książki, że, że oglądacie kanał. No, nie chcę mówić, bo już się wzruszam. Pamiętam, jak w pierwszy dzień spacerowałem, nie umiałem wydusić z siebie słowa. To był taki dziwny filmik. Tak szedłem, wiecie, szedłem, szedłem, szedłem i tak nie umiałem, wiecie, nic powiedzieć. To było takie wspaniałe, no. Dziękuję Wam za wszystko, naprawdę. To jest coś niesamowitego. No i y, zaraz właśnie przejdziemy do tego domu, ale no kupiliśmy ten dom i przeciwności było, no trochę było, bo musieliśmy, okazało się, robić cały prąd. Praktycznie cały. Całą wodę robić, instalację całą wodną. Mnóstwo do roboty było w domu. Zrobiliśmy całą kuchnię. To znaczy nie my, no ja się na tym nie znam, coś tam, wiecie, mog- mogę pomóc ten, ale żebym zrobił cały prąd czy całą wodę, no to, no to nie potrafiłbym. Ale trafiliśmy na bardzo dobrych ludzi, którzy bardzo szybko nam to zrobili. Bardzo się z tego powodu cieszyliśmy. Więc wydawało się, że to będzie trwało bardzo długo, a myśmy chyba w dwa miesiące wszystko porobili. No to było coś niesamowitego. No albo dobra, wejdźmy pokrótce teraz. Witajcie w naszym domu. Tutaj no chwilkę Wam tylko to pokażę. Będzie rozszerzony filmik po roku, jak właśnie mamy ten dom. No ale tutaj jest nasz przedpokój, tutaj mamy lustro od Iwony, tutaj są dekoracje. Iwonka tutaj rządzi, sobie dekoruje. Tak to właśnie wygląda. A tutaj krówka i kotek. A kotek ma y, papcie.
Witajcie w naszej kuchni, w najważniejszym miejscu w tym domu. Tutaj mamy stół, tutaj mamy właśnie kuchnię na drewno, coś wspaniałego. No i tu jest nasza kuchnia. No. O tak to, słuchajcie, wygląda. Po lewej stronie bąbel sobie teraz jadł. No a tutaj kuchnia na drewno. No i od Iwonki. Iwonka lubi właśnie takie, taką ceramikę. Zobaczcie sobie, jaka piękna. No i tutaj jeszcze Iwonka ma. O. No i jeszcze to, co mi się tutaj podoba, to ta sowa. Zobaczcie sobie. A w tym miejscu gąska. Też ona ma papcie. Iwonka mnie poprawiła. Ma ręcznik kuchenny. O, bąbel już sobie leży. Kleusia przeszczęśliwa z Iwonką. No i tak to tutaj, słuchajcie, wygląda. Piękny widok na pole. Iwonka sobie w tym miejscu pracuje, ma widok na pole i na naszą szklarnię. Drugi pokój to duży bałagan, no ja tutaj urzęduję. No a tutaj nie ma co pokazywać, po prostu toaleta. O, kuchnia na drewno, tutaj jeszcze o, o tym wspomnę, bo to zimą to, to coś wspaniałego było. Tutaj można sobie coś właśnie podgrzać, mamy, yy, można sobie to wyciągnąć. Tutaj mamy miejsce, gdzie wkładamy drewno, tu jest piekarnik, też sobie można coś upiec. No a tutaj jest miejsce na różne rzeczy, które można sobie włożyć. To jest coś wspaniałego, nie możemy się tego nacieszyć. O, tutaj zbieramy deszczówkę z dachu do Mauzera, tam jest szklarnia. Kupiliśmy sobie szklarnię, pierwszy raz mam szklarnię i nie żałuję. Dobry zakup, oczywiście są plusy i minusy, o których mówiłem, ale to po prostu chcę Wam powiedzieć, że mamy szklarnię. Pomidory rosną niesamowicie, są takie, które już, już dochodzą do prawie trzech metrów wysokości. trzech metrów, słuchajcie. A pomidorów mnóstwo. Czasami listek gorszy ten, ale no, plonów będzie bardzo, ale to bardzo dużo. Już zresztą zbieramy. No tak ta nasza szklarnia tutaj wygląda. Tutaj przykrywaliśmy cieniówką, teraz odkryliśmy, bo no już tak słońca nie ma. Teraz deszcze. Dzisiaj ma być bardzo dużo deszczu. Jak oglądaliście wtedy filmiki na kanale, to bardzo często przystawałem przy aronii. Ona dalej z nami jest, jest przepiękna. Mamy zresztą też inne aronie, ale ta jest niesamowita, wielka, też bez rośnie przy niej. Nie wyciąłem go, też bez zostawiłem. I pamiętam, jak tutaj właśnie szedłem i to był ten mój pierwszy spacer. Tutaj były trzy rzędy borówki. Trzy rzędy, tam też były luki w tych krzakach, ten odratowałem je, wykopałem, przesadziłem na nowo zrobione miejsce. No może mówiąc odratowałem, to może dziwnie brzmi, bo no teraz no kilka krzaków ma gorsze liście. Natomiast one pięknie wypuszczają pędy nowe. One będą pięknie rosły, one będą za kilka lat pięknie plonowały. Już w przyszłym roku będą świetne plony na, na tych krzakach. A za dwa trzy lata to już będą plony bardzo, ale to bardzo dobre. Dwa krzaki nowe nam padły, bo dosadziliśmy. Tutaj są dwa krzaki, dwa krzaki stare, dwa rzędy stare. Już nie umiem mówić, aż wiecie, bo się wzruszyłem. No i ten.
Ech, podosadzaliśmy. Tutaj macie korę. Spójrzcie sobie, jak to jest y, porobione. W pierwszym roku zbiory, zbiory porzeczki, zbiory agrestu, zbiory y, borówek, tych nowych, chodzi mi o te nowe. W pierwszym roku zbiory drzew owocowych. Niesamowita metamorfoza ogrodu. Swoją drogą tutaj też borówki w zeszłym roku miały bardzo mocne zamieranie pędów, więc to, że coś tutaj się teraz dzieje, to to mnie nie dziwi, ale wyprowadzę te krzaki na prostą w ciągu kilku lat, będą, będą według mnie no, świetne. Słońce świeci, ale to widać. Mamy w tym momencie nawadnianie mauzerowe tutaj porobione. Mauzery połączone, że wszędzie jest mniej, mniej więcej tyle samo wody. Na bloczkach są one właśnie postawione. I z tych mauzerów leci nam woda na linię kroplującą. Można sobie z węża podlać, można sobie tutaj troszkę wody no, nalać do konewek choćby. To jest też właśnie wspaniałe i bardzo przydatne. A tutaj co się dzieje? Warzywa rosną pięknie. Bardzo się cieszę, bardzo Wam dziękuję. Tak właśnie chciałem. Chciałem mieć tego dużo, chciałem się z tego cieszyć i tak dużo mam właśnie. To jest, ha, to jest coś wspaniałego. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo. Ale powiem Wam, że już Wam nie będę dziękował w tym filmie, bo, bo, bo to się tylko prowadzi do wzruszenia. No więc tutaj pięknie wszystko rośnie. Plonów już miałem bardzo dużo. To nie martwcie się, nic się nie, nie zmarnuje. Papryki pięknie rosną. Cukinie pięknie rosną. Pomidory pięknie rosną. Mieliśmy oczywiście problemy w tym roku. Było bardzo zimno, tu jest dużo wiatru, bardzo dużo wiatru. Połamało nam dwa tunele, naprawiliśmy. Tutaj widać choćby, ja Wam tutaj pokażę, płaskowniki. Jeden tutaj, jeden tutaj, no i tak dalej. Wzmocnienie takie, że teraz nic z tego tunelu najprawdopodobniej, bo nie chcę mówić na sto procent, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie ruszy. Tak to wygląda poza tunelem. Różne eksperymenty, te same uprawy tutaj są. To znaczy w tunelu papryki poza. W sporej części te same odmiany. Spójrzcie sobie, jak pięknie, jak tego jest dużo. Tak mi się właśnie wymarzyło. Tak chciałem, żeby ten pierwszy rok wyglądał. Nie będę Wam pokazywał wszystkich warzyw, ale chodzi o to, żebyście zobaczyli, jakie różnice. Tutaj było zboże, było takie wielkie pole, teraz macie urywek. No wielkie pole to jest sześć tysięcy metrów kwadratowych. Jeśli chodzi właśnie tutaj o wielkie pole, bo tam jeszcze mamy przed tym polem, jeszcze mamy no takie mniejsze, ale też dosyć spore. Tam, gdzie właśnie są te boróweczki. I no, ktoś może powiedzieć, że zamienili takie coś na matę, Na agrowłókninę, jednak powiem Wam tak, że no nie dalibyśmy rady odchwaszczać. Tam są też pola, które mają trawę, tam są też pola, które mają zrębki, korę, widzieliście. Więc jest, są różne pola, aczkolwiek no na całym polu nie dalibyśmy rady, by było tego zbyt dużo. Jeszcze do roboty mamy to, bo posadzone są warzywa wszystkie, owoce praktycznie wszystkie, ale jeszcze kwiaty. Chcę posadzić różne kwiaty miododajne, takie żeby pszczółki miały. Chcę posadzić różne też kwiaty, żeby dla ptaszków były. Też drzewa owocowe po części są dla ptaszków, sobie mogą przecież zjeść, bo już plony były. Świdośliwa, morwa, czereśnia, jabłka teraz rosną i gruszki i tak, i tak dalej. Zaraz tam zresztą przejdę. No ale tutaj po lewej stronie, tutaj będą kwiatki. Będzie dużo właśnie kwiatków, żeby też właśnie pszczółki miały i inne w cudzysłowie zapylarki, bo warto dbać o pszczoły. Tutaj witam Was z tunelu foliowego. Ogóreczki po lewej stronie też, czyli pod osłonami i bez osłon. Różne właśnie eksperymenty. Już nam ogóreczki plonują. Pewnie jak dam rękę, to gdzieś ogórasa już takiego do zbioru znajdę, albo nie znajdę. <laughs> Ale tutaj już choćby jest właśnie taki, no i są takie właśnie większe, mniejsze już teraz codziennie są. O, o, o patrzcie, o, ha, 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 ha. No, no, ogórasy, moje ulubione w uprawie. No i tych ogórasów, tak jak powiedziałem, jest sporo. O, tam widzę. Nie wiem, czy widać, ale tam jest. Dobra, pokażę wam. Ja te ogórasy wyzbieram sobie za godzinę, za dwie. No teraz na, y, nagrywam rano. Tutaj jest wilgoć jeszcze ten. Nie wiem, którego widziałem, ale widziałem. Widziałem ogórasa. No. Piękne dynie, arbuzy. Arbuzy pięknie już rosną. Tu mamy dynię gigant. O, tam mamy też dynię wielką. I tak tutaj jest ten rozkład. Po lewej te tunele foliowe i tak dalej. Po prawej warzywa giganty, po lewej warzywa zwykłe. Tak mi się wymarzyło, żeby tego dużo mieć. Mnóstwo mamy arbuzów już na krzakach, mnóstwo dyń. O, choćby tutaj. Możecie sobie spojrzeć. Jedna, druga, tam, tam. Bardzo dużo tutaj trzmieli lata. Bardzo się cieszę. No. Tutaj choćby ta dynia, o. No i porobiliśmy pole na różne sposoby. Na początku z obornikiem to było porobione, że czterdzieści ton obornika na sześć tysięcy metrów kwadratowych, później poplon wysiany. No i różne są uprawy, nie chcę się powtarzać. Tu jest moja dynia. Dynia gigant, no na razie jest mała, ale zobaczymy, jak będzie właśnie rosła.
Zgięta, bo ta dynia powinna zająć tak do końca tutaj, no i ona też będzie troszkę w tył wchodzić. Z czasem właśnie w miarę jak się sprzedawały książki, ten dokupiłem sobie tunele foliowe, bo bardzo wiało, no to by było ciężko z uprawami. Więc część upraw mam właśnie w tunelu foliowym, większość mam poza, ale też tunele tworzą jakąś tam barierę przed wiatrem. Tak jak powiedziałem, mam różne poletka. Tutaj jest takie, przynajmniej tu dalej, ściółkowane z rębkami. Tak to właśnie wygląda. To, co jest tu wspaniałego, to jest ta cisza, bo cisza tu jest, no, przepiękna. Nie ma hałasów, tak? To jest bardzo, no to jest coś wspaniałego. Idziemy, śpiew ptaków, słychać różne owady. To nam się podoba bardzo. Tak samo też zwierzęta. To jest coś wspaniałego. Zwierząt ile jest tutaj. Sarny dziennie są, bażanty, lisy są, no to akurat nie podoba mi się, ale zające też są. No, bardzo dużo jest zwierząt. Bociany teraz bardzo często polują. Jeszcze kilka czereśni zostało do zbioru, już zjedliśmy. Nie wiem, ile to było. Z kilkanaście już zjedliśmy, coś koło tego. Patrzcie to. I to są pyszne. Się tak zachwycamy tym. Wiadomo, że na poprzedniej działce, no to ja miałem choćby też czereśnie. Są różne fajne odmiany. Ta na przykład bardzo dobra, która nas zaskoczyła, której nie miałem wcześniej, to jest odmiana Karina. To, co Wam chcę tutaj jeszcze pokazać, niesamowite zbiory w pierwszym roku porzeczek, też agrestu. Ale to tylko tak, o, spójrzcie sobie, spójrzcie sobie. No może mszyce ten, ale widok plonów jest niesamowity. Ha. No, to jest, no to jest, a! Wielkie arbuzy w tunelu foliowym, już jest coraz więcej, coraz więcej tych owoców. Piękne krzaki. Ale to, co Wam chcę pokazać, o, patrzcie tutaj. Już robi się jeden, tworzy się taki piękny. A tam już jest taki, który za, zaczyna pięknie rosnąć. O, tu następny arbuzek. Tu. Ha! Ha, ha! Nie widziałem tych jeszcze. Nie zauważyłem wcześniej. To, co Wam chcę pokazać, to ten. <laughs> Ale fajny. Ja tu musiał piasku usypnąć ten podspód, żeby... Ale na agro też może być. Ale no, ma... Piękny. To jest ten... Ja tu liczę na arbuza o masie pięćdziesięciu kilogramów. Zobaczymy. Tu jest nasz sad. Wymarzył mi się taki. Ponad sto drzew owocowych. Tam wcześniej jeszcze jest z pięćdziesiąt czy ileś drzew kolumnowych, krzewów i tak dalej. No tutaj drzewa.
Jabłka. Zobaczcie sobie. Zbiory. W pierwszym roku pigwy i tak dalej. Tu na każdym drzewie są jabłka. No ale sad nam pochłonił bardzo dużo czasu, bardzo dużo energii, bo no tutaj trzeba było zrobić ponad sto takich wielkich, bardzo wielkich dziur. No tam wcześniej też to robił koparkowy, no ale tutaj po części też zasypywaliśmy tą ziemię. Też jak ja posadziłem każde drzewo, bo każde drzewo sadziłem, no to przygotowywałem jeszcze glebę, rozsypywałem jeszcze obornika granulowanego albo rozsypywałem jeszcze tam wapna, w, zale- w zależności co sadziłem. Przygotowywałem, mieszałem to wszystko i potem jeszcze sadziłem. Bardzo dużo czasu to zetrwało, ale jest efekt taki, który mi się wymarzył. To znaczy może nie w pełni, bo nie wymarzyło mi się takie coś, żeby to były takie, że drzewa i chwasty, ale wszystko po kolei, wszystko się zrobi. I tak jestem, może to dziwnie zabrzmi, ale pełen podziwu dla siebie, jak również oczywiście bardzo dużo podziwu dla Iwonki. Ale no razem we dwójkę byśmy nie dali rady. To też trzeba o tym wspomnieć. No, ja bym tu sobie pola nie przeorał, nie przekopałbym tego, czy coś szpadlem, tylko no pan rolnik, no to mi to zrobił. Swoją drogą koparkowy, mówię koparkowy, bo mówię, na, no jesteśmy z nim na ty, więc to nie jest, że nie szanuję koparkowego. Pan rolnik mi tutaj właśnie zrobił z tym obornikiem i tak dalej. Tutaj koparkowy wykopał dziury. Wiecie, tu prąd zrobiony, tutaj woda, tutaj no płytki w kuchni, płytki w przedpokoju i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że, że mamy takie właśnie szczęście. No i to jest to, co chciałem mieć. Drzewa owocowe w większości posadzone co trzy metry w rzędzie, co cztery metry między rzędami. Taki efekt, efekt chciałem. Natomiast tutaj jeszcze to będzie wszystko porobione. To, te drzewa są już ściółkowane z rębkami. Jednak też myślę, że zrobię taki cały pasek ściółkowany, no i trze-, trzeba będzie później jeszcze wysiać trawę, żeby to był taki piękny efekt trawy. Pigwa po prawej stronie swoją drogą. O, tutaj, czekajcie, tutaj widać, jak pięknie owocuje. Więc jedenaście miesięcy, bardzo dużo czasu już, szybko ten czas mija. Cała, cały czas jesteśmy w takim ciągu jakby pracy. Nie żalę się, bo bardzo to lubię. <laughs> To jest coś, coś, no to jest to, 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 co właśnie chciałem. Iwonka też tak właśnie twierdzi, że to jest najwspanialsze miejsce. Nie ma lepszego dla nas miejsca. Wieś jest piękna, Ten klimat wsi jest niesamowity, tu jest przepięknie, bardzo nam się tutaj podoba. Nie zamienilibyśmy tego miejsca na żadne inne miejsce. To jest coś wspaniałego. Takie stwierdzenie, że wiadomo, że byłem o tym przekonany, że tak, a przynajmniej tak mi się zdaje, że byłem o tym przekonany, że tak powiem, ale no, szczerze do Was mówię, że nie zamieniłbym tego na żadną willę, na żadne coś tam. pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe, czy tam pięćdziesiąt cztery, już nie pamiętam w tej chwili, dom. Mógłby być jeszcze jeden pokój, no poddasze te użytkowe, żeby jeszcze było, no to by było fajnie, ale i tak jest dosyć dobrze. I tak jest dobrze z tym domem. Pole prawie hektar mamy. To znaczy, no to jest tam osiem tysięcy pięćset metrów kwadratowych mniej więcej. No ale takie miejsce, mimo tego, że są wiatry, to jakbym wiedział, jakbym wiedział jedenaście miesięcy temu, że będą wiatry, to bym tego miejsca nie kupił. Że takie wiatry będą, bo się spodziewałem wiatrów, to ten, ale że aż takie, że aż taka tu będzie pogoda. Tutaj jest no gorzej niż choćby w Bytomiu, w którym mieszkałem. Że takie właśnie te wiatry będą, to bym prawdopodobnie te jedenaście miesięcy temu nie kupił, ale w tym momencie, w którym teraz jestem, to zrobiłbym to ponownie, bo to jest najwspanialsze miejsce. Tutaj jak się wyjdzie pod wieczór, coś niesamowitego. No co innego, że teraz te chrząszcze mają rójkę, no i one uderzają nas w głowę. No wiecie, że sobie latają i nas w głowę biją, no ale tak to generalnie to jest coś wspaniałego. Przez cały rok wychodzimy sobie. Kiedy chcę, wstaję rano, idę do szklarni, ten. To jest coś niesamowitego. Dziękuję Wam za to. Dziękuję Wam za wszystko. Już nie będę się rozwijał. Zapraszam do zakupu moich produktów, tym no nam bardzo właśnie pomagacie. Teraz są bardzo dobre promocje na wszystko. Z kalendarzem chcę się wyprzedać, bo mi został, zostało mi, ja nie wiem to ile, ale kilkaset sztuk. No i chciałbym go sprzedać, żeby mi go nie zostało, bo, bo szkoda by było go wyrzucić, więc jest za dziesięć złotych. Bardzo, bardzo duża obniżka. Cena wyjściowa to było prawie czterdzieści złotych, więc obniżyłem, ale to też jest już pół roku, jak już no, mamy pół roku dwa tysiące dwudziestego piątego, ten czas szybko leci. Dobrze, ja już Wam dziękuję. Zapraszam właśnie na infouprawa kropka p l i na Allegro do zakupu produktów. Zobaczymy, co przyniesie za rok. Też jak będzie właśnie rok, to nagram ten filmik, czyli za miesiąc. Będzie taki jeszcze bardziej szczegółowy, pokazane wszystkie prace, jak to wygląda dokładnie po roku od przyjęcia. Tutaj to mówię, a sobie taki spacerek zrobię, bo tak mnie właśnie wzięło na takie sentymenty. Dzięki i pozdrawiam.